Witam szanownych uczniów. Pozytywna energia aktywności sportowej dzieci i młodzieży szkolnej. Szkoła Podstawowa numer 11 i Szkoła Podstawowa numer 35 w Rybniku. Nasz online ciąg dalszy. Dzisiaj <laughs> widzicie w samochodzie, bo też chciałbym Wam o tej medytacji uważności, o której mówię, na czym to mniej więcej polega. Chciałbym mówić swoimi słowami, nie chcę tutaj popisówek jakichś robić, jak załóżmy jakiś tam welfare, że wiedza, że to, że tamto. Ja teraz fakt jest, uczę się dużo bardzo. Powiem szczerze, mam taki power do nauki. I tutaj dzisiaj chciałbym Wam taki numer powiedzieć. O, moi WF-iści, koledzy są, bardzo ładnie. Witam serdecznie WF-istkę, no, proszę bardzo, jak ładnie wygląda, nie? No, ja jadę dalej, miłego dnia, życzę miłej pracy.